Cztery pokoje. Łukasz Cyrus wystawia swoje prace w galerii ZPAF Katowice Okręg Śląski. Dlaczego cztery pokoje?
Otóż 4 pokoje, dlatego że nasza galeria ma 4 pokoje. W związku z tym dopasowałem wystawę do przestrzeni, w której się wystawiam.
Każdy pokój ma swoje miejsce i swój temat.
Tak, dokładnie. Jest to wystawa o poszukiwaniu prawdy, o rozprawieniu się z odbiciem, nie tylko tym fotograficznym. I stąd wystawa zacznie się w pokoju wyobraźni, gdzie wszystko powinno mieć swój początek.
<laughs> Zadziałać.
Tak, dla tych, którzy wyobraźni lubią używać, jest pokój faktów, przez który należy przejść, zapoznać się z faktami i próbować dojść do prawdy, czyli do ostatniego pokoju. Natomiast dla tych, którzy z różnych powodów może są zbyt lękliwi, płochliwi, a może z wygody wolą iść utartymi schematami, jest pokój władzy, gdzie wszystko jest czyste i, że tak powiem, wiadome.
Poszukiwanie prawdy, czy rzeczywiście da się tą prawdę znaleźć?
Próbuję od wielu lat i próbuję, ale nie mówię, że znalazłem. Po prostu szukam. Chyba w szukaniu jest największa przyjemność.
No chyba tak, to tak jak ktoś idzie do celu, ale ta droga jest najważniejsza.
Otóż to, po prostu zmierzać do celu, nie ustawać. Taki cel.
Cała przygoda. Długo pan fotografuje?
No dość długo, od lat 90. Tutaj mamy zdjęcie za panem, jest zdjęcie jeszcze z 2008 roku. To są nowsze zdjęcia, dużo prostsze. No pewnie wpływ już mojej bytności w ZPAF-ie.
Czarno-białe obrazy dominują. Widzę, że jeden tradycja jest kolorowa.
Chciałem, żeby było coś innego. Chciałem, żeby było troszkę zaskoczenia, trochę odmienności. No ta kolorowa tradycja, no jest tym jakiś kolor, tradycja jest piękna, ale trzeba się wystrzegać, bo każdy uniform kształtuje postawę, ale też ogranicza w jakiś sposób.
Kolor narzuca nam wizję, a jednak czerń i biel wpływa na wyobraźnię i każdy sobie kolory dopasowuje.
Tak, tak. Z kolorem trzeba uważać, bo kolor jest tak piękny, że po prostu czasami wystarczy sam kolor. Natomiast z czarno-białym zdjęciem, no już jest wyzwanie większe. Musi mieć jakiś konkretny temat, musi mieć formę. No i tak jak mówię, przestrzeń też jest ważna dla widza, żeby mógł interpretować.
Ma co interpretować, bo tych obrazów jest tu dość dużo i każdy jest w sobie takim wpływowym na umysł człowieka działaniem.
Bardzo się cieszę, że pan tak mówi. 37 zdjęć jest. To jest fotografia odklejona. Moja autorska koncepcja. A zatem wszystko, co jest na zdjęciach, nie jest tym, czym zdaje się być. No i dlatego właśnie jest ta przestrzeń dla widzów.
I każdy sobie zinterpretuje jak chce.
Dokładnie tak.
I o to chyba chodzi.
Dokładnie tak.
To jest pierwsza wystawa?
Nie.
Nie.
Nie, zdecydowanie.
Wiele ich było?
Indywidualnych? No przynajmniej kilka. Zbiorowych więcej.
Z przyjaciółmi, którzy wystawiają po parę obrazków i jest jakaś otoczka, która sprzyja i poznawaniu, i wymianę doświadczeń.
Tak. Oczywiście wspólne inspirowanie się, te rozmowy, poszerzanie horyzontów. No, od tego to jest.
Dziękuję bardzo. Łukasz Cyrus, autor wystawy Cztery pokoje, którą można oglądać w Galerii Związku Polskich Artystów Fotografików, Oddział Śląski w Katowicach.